Piłkarskie bingo, część kolejna. Zaczynamy od Wijnalduma, damy PSV. Cardozo dałbym Boca, ale nie. Nie, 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 nie Boca. Varane. Skip. Pedro Neto. Benfica nie. Skrtel damy Słowację. Huntelaar chyba skip. Jaki Williams Ghana. Maicon skip. Kasper Schmeichel będzie to. Diogo Jota. O, dobra, nieważne. Handanovic skip. Ruud. Czy Ruud wygrał? Nie, nie wygrał, dobra. Nkunku Chelsea. Lewy Polska. David Villa będzie Euro. Berbatov będzie top score. Fagioli Juventus. Pirlo skip. Kamara to będzie Monaco. Musiala skip. Havertz skip. Hamsik skip. Valverde Urugwaj. Raul Benfica. Cygankow Ukraina. Torres skip. Vitinha skip. Lacazette skip. Mudryk skip. Bentancur będzie Boca. Milik skip. Partey skip. Pulisic Dortmund. Nunes skip. Merino. Mamy to. Jeszcze.